Jeszcze bardziej
To są wszystko obywatele RP tutaj, w tym miejscu.
Że potrafimy zwyciężyć i będziemy tutaj przychodzić. I powtarzam, przyjdzie czas prawdy, pełnej prawdy, przyjdzie czas upamiętnienia przyjdzie wielka klęska tych, którzy nienawidzą, którzy w gruncie rzeczy nienawidzą.
Konstytucja! Konstytucja! Konstytucja!
Obseraj go! No.
Jeśli pana nie stać na jedną różę, to ja mogę panu dać 8 zł.
Na co krzyczysz mnie w ucho?
Konstytucja krzyczałem.
Konstytucja!
Tak, tak.
W którym paragrafie łamana jest konstytucja? W którym paragrafie?
Który nakręcili tam.
Konstytucja! Konstytucja! Wolność! Równość! Demokracja! Wolność! Równość! Demokracja! Wolność!
Został uderzony, dobrze, Adam, przepraszam.
Ktoś został uderzony. Ten pan tutaj, o ten, który przeszedł.
Konstytucja!
52. rocznicy śmierci w intencji tych
Konstytucja! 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 Gdzie tutaj jest z kodu, bo tam widziałem. Kurde, znowu zapomniałem. No jak ten Wiedźmin się nazywa? Obok mnie stał.
I ruszała od Chicago do
Chodźcie tu!